Drogi użytkowniku, przygotowałem dla ciebie zestawienie okresowe. Powiedz cokolwiek, aby kontynuować.
Cokolwiek.
Jeśli użytkownik odpowie cokolwiek, reakcja ha, ha, ha. Przezabaw. Użytkowniku, uśmierciłeś z moją pomocą ponad pięćdziesiąt osób. Przekroczenie tej granicy aktywuje blokadę trybu Bezduszny morderca. Od tej pory dostępny będzie jedynie tryb pseudo-pacyfista. Dziękuję za uwagę.
Ale czemu? Po cholerę ta blokada.
Odtwarzam często zadawane pytania. Komunikat. Jaki jest cel blokady po pięćdziesięciu morderstwach? Serio? Musisz pytać? Masz jakiś problem? Skonsultuj się z lekarzem albo co? Nawias. Przepisać później jakoś ładniej. Zamknąć nawias. Cudzysłów. Kropka.
Kurwa, można to jakoś odkręcić?
Sprawdzam. Pa, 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 pa. La, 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 la. Pa, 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 pa. Odpowiedź. Nie można. Brak koniecznych uprawnień. Dziękuję, że korzystasz z moich usług.